Dzień dobry, nazywam się Cyfra Krzysztof. Prowadzę gospodarstwo w województwie lubelskim, w powiecie chełmskim. Obecnie prowadzę działalność na powierzchni osiemdziesięciu hektarów. W swoim gospodarstwie uprawiam rzepak, pszenicę i soję. Ziemie, które uprawiamy, są bardzo zwięzłe, ciężkie i są może i wdzięczne w plonowaniu, ale ich uprawa jest bardzo trudna. Pamiętam jeszcze, jak z ojcem prowadziliśmy gospodarstwo, często były takie dylematy, czy tą ziemię, czy przed oraniem zruszyć ją talerzówką, napowietrzyć, czy bezpośrednio orać. Później co robić z tą zaoraną ziemią? Czy bronować od razu, czy zostawić, żeby ona podeschła. Jeśli były dobre warunki pogodowe, no to udało się jakoś tą ziemię doprowadzić do wymaganej tam struktury, żeby ta struktura była gruzełkowata. Ale często po wykonanym, po wykonanej orce przychodziły bardzo wysokie temperatury, ziemia ta zasychała, powstawała bardzo duża gruda i nic nie mogliśmy z tym zrobić. Jeśli nawet udało się rzepak posiać i przyszedł ulewny deszcz, to ta ziemia bardzo się zaklejała, powstawała taka twarda skorupa, która uniemożliwiała wschody tego rzepaku. I pamiętam, to było pięć, może sześć lat temu w sąsiednim gospodarstwie przyjechała firma, która świadczyła usługi siania w systemie strip-till. Początkowo nie wierzyliśmy w to, że ten rzepak po prostu po tym agregacie w, no, w ogóle poschodzi. Dużo było resztek pożniwnych, szczelin, ale czas to zweryfikował i po dwóch, potem po dwóch tygodniach było widać już pierwsze, pierwsze wschody, pierwsze Pierwsze, pierwsze rzędy rzepaku. I wtedy postanowiliśmy z kolegą spróbować tej uprawy. Uprawy pasowej nie stosujemy tylko w rzepaku, także uprawiamy w tej technologii pszenicę i, i soję. Pierwszy agregat, który zrobiliśmy, to używaliśmy go do, do siewu rzepaku, gdyż jest to roślina najbardziej wymagająca, co chodzi o jakość siewu. Pierwsza, pierwszy agregat, który zrobiliśmy, na pewno nie był pozbawiony wad, ale była to konstrukcja bardzo tania, zrobiona w przeciągu kilku tygodni, co umożliwiło nam zasianie sześćdziesięciu hektarów rzepaku. Z biegiem czasu poprawialiśmy konstrukcję naszego agregatu, co umożliwiło nam sianie zbóż i soi. Po kilku zmianach konstrukcyjnych, próbach udało nam się stworzyć siewnik Direct firmy Cymech, którym dzisiaj prowadzimy siew soi.
Dzień dobry, nazywam się Adrian Wuzik. Razem z Krzysztofem skonstruowaliśmy maszynę, która stoi za nami. Jest to Direct z ośmioma sekcjami roboczymi. Jest to maszyna testowa. Przesieliśmy nią około dziewięciuset hektarów. Jest testowana w różnych warunkach, z różnymi ciągnikami. Dzisiaj siejemy soję w trudnych warunkach, na glebie ciężkiej i podmokłej, na której inna technologia uprawy by się nie sprawdziła ze względu na, na dużą ilość wody. Agregat, który zbudowaliśmy, ma duży rozstaw redlic uprawowych, dzięki czemu nie udało nam się go zapchać na dziewięciuset hektarach, które posieliśmy, testując tą maszynę. Maszyna może pracować do trzydziestu centymetrów, podając nawozy prosto w spulchniony pas gleby. Elementem, który wyróżnia naszą maszynę, są aparaty wysiewające, które sami skonstruowaliśmy. Są wykonane ze stali nierdzewnej oraz mają możliwość wymiany rolek wysiewających w zależności od materiału, który siejemy. Cała maszyna jest podwójnie malowana proszkowo, dzięki czemu po przepracowaniu dziewięciuset hektarów i czterech latach wygląda praktycznie jak nowa. Nie ma żadnych obić, otarć, co jest bardzo ważne w tak agresywnym środowisku jak zbiornik na nawóz. Zapotrzebowanie mocy do tego agregatu to minimum sto pięćdziesiąt koni, ale należy pamiętać, że jeżeli uprawiamy gleby ciężkie i pagórkowate, to radzilibyśmy, aby ciągnik miał około dwieście koni. Sekcja wysiewająca zamontowana jest na trzypunktowym układzie zawieszenia, dzięki czemu W łatwy sposób możemy zmienić ją na przystawkę wysiewającą do kukurydzy. Redlica siewna zamontowana jest na równoległoboku, co umożliwia nam bardzo dobre kopiowanie terenu oraz precyzyjne umieszczenie nasion na odpowiedniej głębokości. Za redlicą znajduje się koło kopiująco-dogniatające. Dodatkowo na sianie soi zastosowane są grabki, które równają nam teren ze względu na zbiór, który w przypadku soi jest problematyczny ze względu na nisko osadzony strąk.